Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Sosiński. Witam Cię serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Łukasz, słuchaj, może zanim przejdziemy do tematów, które chciałbym głównie z Tobą poruszyć, to przede wszystkim co u Ciebie słychać? Jak tam po kontuzji?
Co słychać po kontuzji? Generalnie dużo się zmieniło w ostatnim czasie. Przede wszystkim urodziła mi się córka 2 miesiące temu. Przeprowadziłem się, ogólnie bardzo dużo zmian w życiu prywatnym. Gdzieś tam te życie sportowe zeszło na drugi plan w tym roku, nie ukrywam. No i nie zapowiada się w najbliższym czasie, żeby to się zmieniło, tak? Co po kontuzji? Można powiedzieć, że wróciłem do treningów po kontuzji takich siłowych, z tym, że to jest czysta rekreacja. No to nie są takie treningi na poziomie zawodniczym i już niestety nigdy nie będą. No, ta gdzieś kontuzja niby jest zaleczona, klatka jest zoperowana, ale już nigdy nie będę mógł ćwiczyć na takim poziomie, jakbym chciał, niestety.
Czyli właśnie, bo następne pytanie, jakie chciałbym Ci zadać, to właśnie, czy masz zamiar wrócić na scenę, czy jeszcze Cię zobaczymy?
No niestety nie, bo nie mógłbym się przygotować na 100%, a tylko przygotowania wchodzą w grę, jeżeli mógłbym być przygotowany na 100%. Oprócz tego, że mam tą kontuzję klatki piersiowej, mam jeszcze problem z plecami, nie mogę wykonywać ciężkich siadów, wiosłowań, martwych ciągów, więc tak naprawdę no, wiele jakby ćwiczeń, wiele bodźców odpada mi, nie ma opcji, żeby jakoś tam iść, powiedzmy, i szykować się na 80-90%. Dla mnie to nie ma sensu.
Ale teraz wrzucałeś zdjęcie
Mhm.
naturalne i to Ci powiem, że na męską sylwetkę mógłbyś wystartować, no. <laughs>
No być może tak, ale to mówię, to jest czysta rekreacja, 3-4 treningi jak zrobię w ciągu tygodnia, to jest dużo i to tak naprawdę idę i robię na siłowni. 90% to są jakieś maszyny po prostu, w których czuję się komfortowo, w których nie czuję bólu. Tak naprawdę na przykład na klatkę piersiową nie jestem w stanie wykonać żadnego ćwiczenia na wolnym ciężarze.
Mhm.
No, więc to jest naprawdę duże ograniczenia. No, ćwiczyłem 10 lat wcześniej, tak? Można powiedzieć 5-6 razy w tygodniu czasami, więc gdzieś tam ta masa mięśniowa, prawda, się utrzymała. Teraz jak zacząłem się ruszać, no to gdzieś to wróciło, ale no, żeby wejść na poziom zawodniczy, nawet na powiedzmy w męskiej sylwetce, w męskiej physique, to nie ma opcji, nie?
Nie ma opcji. Czyli teraz tak naprawdę skupiasz się jakby na pracy, na trenerce, tak? Na rozwoju zawodników.
Tak, tylko dokładnie.
Dawno miałem przyjemność rozmowy z Damianem Kujtkowskim, swoim podopiecznym. A właśnie powiedz, jeśli chodzi o twoich zawodników, czy planujesz jakieś starty, jeżeli możesz zdradzić oczywiście, nie?
Mhm. Moich zawodników, tak, jak najbardziej.
Mhm.
Ogólnie teraz właśnie sportowo realizuję się poprzez swoich zawodników.
Mhm.
Startów będzie dużo, no, tak naprawdę przez to, że ten rok taki był, jaki był przez COVID, tak, dużo imprez było odwołanych, były problemy z imprezami międzynarodowymi, żeby się tam przedostać do innych krajów. Dlatego dużo osób mocno szykuje się na przyszły rok i tych startów będzie sporo.
Mhm. No to super. Trzymamy kciuki w takim razie za twoich zawodników.
Dziękujemy.
No i powoli byśmy przeszli do tematu, który chciałbym poruszyć, chciałbym poznać twoje zdanie. Mianowicie chodzi o doping w sporcie, nie? Już tutaj nie będziemy się zagłębiać w środki i tak dalej, bo nie o to w materiale, tylko samo twoje podejście, jak ty uważasz, czy doping ogólnie nie ma co ukrywać, jest wszechobecny. Czy to w federacjach stricte niby naturalnych, czy takich, gdzie nie ma tych kontroli, on jest tak. No i teraz pytanie do ciebie, czy według twojej opinii ten doping powinien być normalnie, jakby to powiedzieć, zalegalizowany w sporcie, czy jednak dobrze jest jak jest i że niby te kontrole jakieś są?
Znaczy, rozumiem, że skupiamy się tylko na sportach sylwetkowych, tak? Chodzi o sport sylwetkowy. Okej, no to tak naprawdę teraz już chyba nie ma żadnej federacji, która robi badania, bo do tej pory był nasz polski związek, IFBB, z tym, że oni, z tego co tam się orientuję, nie podpisali umowy z Ministerstwem Sportu, z czego było konsekwencją, że nie dostali pieniędzy na badania i tych badań w tym roku nie robili.
Mhm.
I ja osobiście uważam, że sytuacja się nie zmieni, dalej nie będzie tych umów i dalej nie będzie badań, więc tak naprawdę oni odpadają, nie ma żadnej federacji w tej chwili, która robi badania, tak?
Mhm.
A cofając się powiedzmy do sprzed roku, gdzie te badania były, to i tak moim zdaniem było to bez sensu, bo tak naprawdę wyłapywali jedną, dwie osoby z kategorii, a brali wszyscy, tak? Więc tak naprawdę no, wpadał ten, kto miał pecha, a brali wszyscy. No okej, może nie wszyscy, żeby nikogo nie urazić, wiem, że są jakieś tam wyjątki, powiedzmy 98%, tak?
Mhm.
Więc to i tak było bez sensu. Jeżeli badać, no to już badać wszystkich, ale wiadomo, że to są takie koszty, że to jest niemożliwe w żadnej federacji. Żadna federacja nie mogłaby sobie na to pozwolić.
Zgadza się. A ogólnie w sporcie, według ciebie, twoje podejście, jak myślisz?
To znaczy ogólnie w sporcie doping jest na pewno, w każdym sporcie, nawet gdzieś tam były odnotowane przypadki w szachach, tak, że dopingowali się wcześniej amfetaminą, później modafilem i tak dalej. No jak wiemy, nawet sporty wytrzymałościowe, tak, kolarstwo na poziomie amatorskim jest tak zdopingowane, myślę, że nawet bardziej niż sporty sylwetkowe. Czy to powinno być dozwolone?
to jest, nie można tak zero-jedynkowo powiedzieć, bo z jednej strony wszyscy wiedzą, że wszyscy gdzieś tam próbują brać i unikać tych testów antydopingowych. Z drugiej strony być może gdyby nie było badań, byłoby przyzwolenie, to by była jeszcze większa eskalacja dopingu, co też nie jest moim zdaniem za dobre. Więc ciężko tak zero-jedynkowo się wypowiedzieć, ale chyba jeżeli miałbym podjąć decyzję, to lepiej, żeby zostały te badania, lepiej, żeby gdzieś tam powiedzmy nie było takiego oficjalnego przyzwolenia na doping.
No tak. No jasne, bo właśnie z drugiej strony jak dasz komuś palec, to biorą całą rękę wtedy i...
Tak, no myślę, że to by się skończyło na takiej zasadzie, że firmy jakieś farmaceutyczne zaczęłyby się prześcigać, prawda, w wynalizowaniu jakichś tam najnowszych środków i gdzieś tam by było przyzwolenie, powiedzmy też dotacje rządowe, powiedzmy taka Rosja, wyobraźmy sobie, tak, jest oficjalne przyzwolenie, no to powiedzmy Putin daje gdzieś tam tym koncernom farmaceutycznym nieograniczone środki, więc tak naprawdę ten doping zaraz by rozwinął się bardzo szybko. Myślę, że lepiej jest tak, jak jest teraz jednak.
Zgadza się, z badaniami. Tak czy siak jakoś ci ludzie wtedy no, kontrolują się. No nawet tutaj jeśli chodzi o zdrowie, nie? No to muszą no, przynajmniej zejść z tych środków, bo co u poniektórych, no to jest cykl kończy się po 5 latach, nie?
No tak, tak. Znaczy w sportach olimpijskich tam te kontrole antydopingowe trochę się różnią, bo tam mają pozakładane profile i po prostu wpadają im do domu bez zapowiedzi. Każdy olimpijczyk musi podawać swoje położenie, gdzie jest, wyjeżdża na wakacje, musi powiedzieć, że jest tutaj, tutaj.
No tak.
Wtedy ta agencja antydopingowa może wpaść w każdej chwili, zbadać go i porównuje powiedzmy wyniki badań do tych sprzed, powiedzmy z wcześniejszych badań. Jeżeli są jakieś odchylenia od normy, no to automatycznie jest banowany, tak? Ale wiem, że i tak można te kontrole jakoś tam powiedzmy omijać, tak? Unikać wpadania.
Jasne. No właśnie powiem Ci, że a propos jeszcze tak tych kontroli tutaj w Polskim Związku, to z tego co pamiętam, tylko zapomniałem nazwiska, zawodnik męskiej sylwetki, Polak, właśnie on miał i to w jednym tygodniu trzykrotnie mu zrobili wjazd na chatę, to pamiętam ze 2 lata temu było. I to, że nawet w Polskim Związku coś takiego było, nie?
Szczerze nie przypominam sobie takiej sytuacji, nie znam tej sytuacji, o której ty mówisz.
Mhm.
Zazwyczaj to były badania na zawodach, tak? Zawodnik schodził ze sceny, stało dwóch gości z karteczką, podpisywałeś, że stawisz się w przeciągu tam godziny w tym pokoju kontroli antydopingowej, no i musiałeś się stawić.
Mhm. Tak.
Nie słyszałem o tym, żeby komuś do domu wpadali, tak? I robili badania.
Nawet ten zawodnik Post, pamiętam, wstawiał na ten temat. Już mówię, zapomniałem nazwiska, więc nie będę mówił, bo nie chcę tutaj ale no było coś takiego.
Mhm.
Dobra, słuchaj, przechodząc dalej, jak już jesteśmy właśnie przy tym dopingu, pamiętam kiedyś, dawno, dawno temu wrzucałeś post na temat krwi. Jak tam o nią zadbać? No to i teraz pytanie do ciebie, jak dbać o nią, nie? Czy to na cyklu, czy nawet poza nim, ale tutaj możemy się skupić właśnie bardziej na cyklu, bo więcej ludzi ma z tym problem, nie? Tutaj jedni upust krwi, drudzy sobie jakiś akard zarzucają, aspirynę i tak dalej. Czy to jest dobre wyjście?
Znaczy, chodzi ci dosłownie o hematokryt, tak? O poziom hematokrytu, bo na ten temat wrzucałem post, artykuł. No tak, wrzuciłem ten post z tego względu, że zauważyłem, że wiele osób ma z tym problem, wiele osób też bagatelizuje problem wysokiego hematokrytu, a jest to tak naprawdę najczęstsza przyczyna przedwczesnej śmierci kulturystów czy ludzi, którzy uprawiają sporty sylwetkowe. I teraz jak sobie z tym radzić? No tak jak powiedziałeś, że ludzie sobie spuszczają krew, czyli robią tak zwaną flebotomię. To jest błędne zagranie z tego względu, że okej, szybko ten wynik powiedzmy poprawimy, ale też bardzo szybko on wróci do tego stanu sprzed upuszczenia krwi, a często jest tak, że jeszcze ten hematokryt jest później wyższy. Druga rzecz, którą wymieniłeś, to był akard aspiryna, czyli kwas acetylosalicylowy. No też ludzie trochę pomylili, bo tak, okej, akard rozrzedza krew, tylko rozrzedza w ten sposób, że przeciwdziała sklejaniu się czerwonych krwinek, czyli one się po prostu nie zlepiają lub zlepiają się mniej. Ale hematokryt to jest objętościowe pojęcie czerwonych krwinek na 100 ml krwi podczas badania, tak? Więc jakby sam akard nie obniża poziomu czerwonych krwinek, ich ilości, tylko przeciwdziała sklejaniu się. Więc jeżeli ktoś ma wysoki hematokryt i będzie brał akard, to okej, on może w ten sposób go ratować, że ta krew będzie trochę rzadsza, bo nie będzie sklejona, ale nie rozwiązuje problemu wysokiego hematokrytu w żaden sposób, a też czytałem, natrafiłem właśnie przy okazji pisania tego artykułu na badania, gdzie po odstawieniu kwasu acetylosalicylowego poziom hematokrytu obniżał się, tak? Więc jakby sam akard, sama aspiryna nie rozwiązuje problemu, a też w nadmiernych ilościach, jeszcze sam akard ok, ale aspiryna, gdzie to jest naprawdę potężna dawka, no to w dłuższym czasie, jeżeli ktoś brał tak codziennie, no to można się nabawić wrzodów żołądka, tak?
Tak jest. No nawet gdzieś tam pamiętam jakiś ranking był najbardziej niebezpiecznych leków, no to aspiryna jest w pierwszej dwudziestce, nie? A dużo osób właśnie sięga po nią przy różnych nawet takich mniejszych, może tak powiem, schorzeniach, nie? Jak na przykład bóle głowy.
Tak, no Tak, no jest to bardzo popularny lek. Chyba to był pierwszy lek w ogóle wynaleziony na ból głowy, jeżeli dobrze kojarzę. No ale jak ktoś przeczyta sobie ulotkę ze skutków ubocznych, to naprawdę można się przestraszyć. No i tak jak mówię, no, nieszkodliwa jest sama substancja i jej ilość, tak? Jeżeli ktoś wybrał akard, bo akard jest właśnie stworzony do tego, żeby brać go codziennie i jeżeli ktoś będzie brał akard codziennie, to raczej nic złego się nie wydarzy, ale spotkałem się z takimi przypadkami, że ktoś brał jedną tabletkę aspiryny codziennie pod właśnie wysoki hematokryt, co się mijało z celem.
Mhm.
No i już taka dawka, jedna tabletka aspiryny powiedzmy przez 3-4 miesiące może wyrządzić duże, duże szkody w organizmie.
Dokładnie. I teraz powiedz, żeby jeżeli taki, jakby to powiedzieć, uciekło mi słowo, sięgamy po akard, sięgamy po aspirynę, czy spuszczamy krew i tak dalej. No i jednak, no to tak jak powiedziałeś, ten hematokryt wraca do tego, co było wcześniej. No to jak sobie radzić dalej z tym, nie? Jaka jest najlepsza według ciebie opcja na obniżenie tego hematokrytu?
Z doświadczenia swojego i jakby na swoich podopiecznych to jest zwiększenie podaży płynów. Samo zwiększenie ilości spożywanych płynów, czyli powiedzmy picia wody, już znacząco obniżało hematokryt. Mogę powiedzieć, że w jakichś 60% przypadków u ludzi, którzy mieli problemy z wyższym hematokrytem, pozwalało ten wynik obniżyć do norm referencyjnych, tak? I to naprawdę było na przykład zwiększenie z 3 litrów wody na 5 litrów wody i to już powiedzmy po 2 tygodniach ten hematokryt był w normie. Czyli to jest taki najprostszy sposób i że tak powiem, najbardziej bym go zalecał, żeby zacząć od tego. Później są suplementy. Kurkumina, astragalus i bergamota. Te trzy suplementy też wspomagają obniżanie tego hematokrytu. Dodatkowo jeszcze ograniczenie spożycia żelaza, no i ograniczenie spożycia witaminy C, tak? Też nie mylić z jakby zostawieniem do zera, tak? Bo te makroskładniki warto przyjmować, ale na przykład nie brać już oddzielnie, spotkałem się, że ludzie po 5-10 gram witaminy C biorą, co jest w ogóle bez sensu, bo witamina C tak naprawdę jest bardzo łatwo dostępna w pożywieniu i jak zobaczyliśmy statystyki, to tak naprawdę jest to najmniej osób ma niedobory właśnie witaminy C, więc bez sensu jest suplementować ją jeszcze dodatkowo. Więc odstawiłbym po prostu witaminę C z suplementów, po prostu dostarczałbym ją tylko z tego pożywienia, jakie tam, co sobie zjemy. No i ograniczenie żelaza, szczególnie żelaza hemowego, czyli pochodzenia zwierzęcego, tak? Czyli też ograniczenie, ale też jakby nie wyzerowanie, nie ograniczamy do zera, tak? Więc to są takie sposoby, że tak powiem, niefarmakologiczne i od tego bym zaczął i na początku tak bym próbował obniżać ten hematokryt.
Jakby ostatnią deską ratunku jest właśnie farmakologia. Jest to lek na nadciśnienie. W Polsce występuje pod nazwą handlową Captopril. To jest lek z grupy ACE i inhibitorów. No i oprócz tego, że obniża ciśnienie, też pośrednio dobrze zbija hematokryt. I w takich ciężkich przypadkach, gdzie ktoś naprawdę miał wyniki już bardzo grube, albo nie działało nic innego, no to wtedy ten Captopril robił robotę. Tylko tak jak mówię, to jest lek i to jest jakby ostatnia deska ratunku i też nigdy nie przyjmujemy na własną rękę, zawsze gdzieś tam po konsultacji, najlepiej z lekarzem albo z jakimś trenerem, który ma pojęcie i doświadczenie w braniu tego leku, tak? Bo to jak każdy lek też ma skutki uboczne i mogą wystąpić działania niepożądane, trzeba wiedzieć, jak się zachować w tych sytuacjach.
No więc właśnie, i trzeba też pamiętać o tym, że podniesiony hematokryt to nie jest tylko od środków najbardziej takich popularnych jak Boldenon, bo przecież Boldenon to robi smołę z krwi według ludzi i tylko i wyłącznie on. Wcale tak nie jest, to tak naprawdę przy jakimkolwiek środku, jakim stosujemy, ten hematokryt może pójść do góry, ale i też przy nieodpowiedniej diecie. Na pewno nie w takim stopniu jak przy środkach, ale również.
Tak, dokładnie. No, większość badań, na które się natknąłem, pisząc ten artykuł, który sobie tam przeglądałem, była robiona na ludziach na HTZ, czyli na hormonalnej terapii zastępczej. I to oni mieli problemy z tym hematokrytem, przyjmując tam dawki około 100-150 mg testosteronu tygodniowo, więc to jest niewiele, tak? A już była potrzeba stworzenia badań i jakiegoś tam przeciwdziałania temu podwyższonemu hematokrytowi.
Zgadza się. Także widzicie, musicie się kontrolować i brać wszystkie opcje pod uwagę, a nie tylko nie biorę Boltka, no to znaczy, że jest w porządku. Troszeczkę inny temat pokrótce. Co myślisz na temat rotacji węglowodanowej w diecie? Czy jest ona potrzebna, czy opłaca się? Bo wiele osób, można powiedzieć inaczej. W ostatnim czasie jest to dosyć modne, w szczególności właśnie u trenerów, którzy prowadzą różne osoby, zmniejszanie ilości węglowodanów w dni nietreningowe i zwiększanie w treningowe, ale no też są jeszcze te tak zwane, jak ono się nazywa, jest jeszcze ta szkoła taka, że cały czas...
A, okej.
Jeszcze raz, co powiedziałeś?
Nie, myślałem, że masz na myśli refeed, tak? Czy ogólnie w rotację węglowodanową, że ustalone na przykład 2 dni nisko, 2 dni średnio, 3 dni wysoko, tak?
Mhm. Tak.
Coś w tym stylu.
Też coś takiego jest, ale też jest ta szkoła, że te węglowodany są na stałym poziomie, nie? I teraz co wybrać, czy co jest najbardziej, że tak powiem, opłacalne według ciebie?
Mhm.
Co jest najbardziej opłacalne? Wszystko jakby zależy od osoby, ale generalnie no, rotacja węglowodanów sprawdza się z tego względu, że organizm człowieka adaptuje się do pewnej podaży kalorii czy podaży makroskładników i też trzymając powiedzmy na stałym poziomie ilość węglowodanów, ten organizm się adaptuje. Druga sprawa to to, co powiedziałeś, czyli mniejsza ilość węglowodanów w dzień nietreningowy, większa ilość węglowodanów w dzień treningowy. Takie rozwiązanie stosuję praktycznie u każdego podopiecznego, z wyjątkami, ale praktycznie u każdego. Z tego względu, że po prostu w dzień treningowy no, mamy większe zapotrzebowanie energetyczne i z tego względu, że no, mamy mniejsze zapotrzebowanie w dzień treningowy na energię, na węglowodany, dlatego rozsądnym jest i logicznym dać więcej węglowodanów w dzień treningowy, kiedy tej energii, tych węglowodanów potrzebujemy więcej. To jest taka najpopularniejsza chyba rotacja, którą stosują trenerzy i zawodnicy. I jeszcze chciałbym wspomnieć o kolejnym jakby takim zagraniu z rotacją węglowodanów, to jest tak zwany refeed, tak? Czyli podczas redukcji dajemy sobie raz na jakiś czas jeden dzień z wyższą ilością węglowodanów po to, żeby właśnie przeciwdziałać tej adaptacji organizmu do danej ilości węglowodanów i kalorii. Więc generalnie jakby podsumowując, rotacja węglowodanów, bardzo fajne narzędzie, czy podczas redukcji, czy podczas budowania masy mięśniowej. Ja jestem jak najbardziej za.
No tak. No właśnie, też rotacja węglowodanami poprawia naszą wrażliwość insulinową i ze względu na to też zapraszam do poprzedniego materiału, który mam na temat berberyny, która też myślę, że może się przydać w tej kwestii. Dzięki Ci bardzo za ten poświęcony czas. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, dla córki również, która się dopiero co urodziła. No i wielu sukcesów, czy to właśnie zawodowych, czy prywatnych.
Dziękuję Ci bardzo, dziękuję za rozmowę i pozdrawiam wszystkich.
Do zobaczenia. Cześć, na razie.
Do zobaczenia, cześć.